Cześć, z tej strony Robert z programu Drony123go. Witam Cię serdecznie w moim programie i zapraszam do obejrzenia tego odcinka, który w całości będzie poświęcony dronom typu FPV. Będzie on również kontynuacją kolejnych odcinków należących do serii 123 FPV, czyli nawiązujących właśnie do tej samej tematyki. A dzisiejszy program będzie poświęcony manewrowi startu i lądowania, czyli manewrowi podwyższonego ryzyka. I drogi widzu, o ile jesteś już doświadczonym pilotem i latasz od wielu lat, no to prawdopodobnie ten odcinek niewiele wniesie do Twojego doświadczenia. Natomiast jeżeli dopiero zaczynasz swoją zabawę ze światem FPV, bądź jesteś przed zakupem swojego pierwszego drona tego typu, to zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia tego materiału. I na początku kilka słów wprowadzenia odnośnie różnic między dronem konsumenckim a dronem typu FPV odnośnie właśnie tego manewru startu i lądowania. Słuchajcie, jeżeli chodzi o dron konsumencki, chociażby właśnie taki jak ten Mavic Air 2, to tak naprawdę manewr startu i lądowania jest mocno wspierany przez system oraz przez różne czujniki optyczne, na podczerwień. Także jest on mocno ułatwiony. Odbywa się on na dwa sposoby. Kierując drążki w dół oraz na bok, na ukos, do środka bądź na zewnątrz. I wygląda to w ten sposób, że silniki zostają wzbudzone, dron jeszcze siedzi na jakimś podłożu i kierując drążek throttle do góry, zaczyna się on powoli wzbijać. Powoli, bo tak naprawdę jeżeli nawet go przesuniemy na maksa do góry, to on z pewną prędkością dopiero będzie się unosił. Można też również ten manewr zrobić w ten sposób, że klikając na ekranie, no na przykład takiego kontrolera jak ja tutaj mam, czyli RC, bądź na ekranie waszego telefonu, no ikonkę Take Off, co oznacza start. I ten dron uniesie się na pewną wysokość i będzie grzecznie czekał na dalsze wasze polecenia. Natomiast jeżeli chodzi o drony tego typu, no, jak mam tutaj na przykład Proteka 35, to start będzie wyglądał następująco. Musimy przesunąć klawisz funkcyjny, w tym wypadku taką dźwignię, na przykład do góry, bo tak mam ustawione.
I wtedy zostają wzbudzone silniki, jednakże obracają się one na tyle powoli, że ten dron zachowuje się tak jak samochód na biegu jałowym, czyli jeszcze nie jedzie, a w tym wypadku nie leci, ale jest już gotowy do startu. I poprzez przesunięcie drążka throttle do góry zaczyna on się szybko unosić, a szybko to tak naprawdę jest zależne tylko i wyłącznie od Was, bo <clears throat> jeżeli go przesuniecie maksymalnie do góry, to on z pełną mocą wystartuje do góry i w momencie, kiedy dopiero albo utraci łączność z Waszą aparaturą, albo jeżeli tak naprawdę tym drążkiem throttle zejdziecie w dół, to dopiero wtedy zacznie się opadać. To samo jest z lądowaniem. Dron konsumencki tego typu zwyczajnie przed wylądowaniem zawiśnie paręnaście centymetrów nad ziemią, a następnie powoli będzie się obniżał i wyląduje. Dronem tego typu tak naprawdę możecie go przyziemić zbyt mocno i pęknie rama na przykład, jeżeli nie zrobicie tego z wyczuciem. A następnie silniki wyłączamy również tym samym klawiszem funkcyjnym, którym wcześniej wzbudzaliście ruch tych łopat. I tak naprawdę manewr startu oraz lądowania w miejscach, gdzie jest dosyć wilgotno bądź jest grząskie podłoże, może się okazać utrudniony i możliwy jedynie, gdy posiadacie jakąś matę do lądowania, bądź jeżeli zdecydujecie się na ten manewr z ręki. I o ile jeżeli chodzi o tego typu drony, czyli drony konsumenckie, to start i lądowanie z ręki jest dosyć prostym manewrem i tak naprawdę wymaga on od Was kilku minut treningu. Nie jest to skomplikowane. To jeżeli chodzi o start i lądowanie tego typu dronem, może się okazać dosyć trudnym manewrem oraz wymagać od pilota sporego doświadczenia. Natomiast z własnego doświadczenia powiem Wam szczerze, że już próbowałem startować z ręki i da się to zrobić. Można to zrobić na trzy sposoby. Słuchajcie, najprostszy z nich według mnie to kładząc drona na dłoni płasko, uważajcie na palce, żeby się gdzieś tam nie wkręcił w łopaty, bo o nieszczęście nie trudno. I co robimy? Dobra, słuchajcie, więc próbujemy. A, jeszcze jedno. Próbuję to pierwszy raz. Mam nadzieję, że sobie nie poprzecinam paluchów i nie trzeba będzie mnie ratować. No dobra, ale do odważnych świat należy. No mam ten tryb stabilizacji angle. Aha, wiecie co? Słuchajcie, może ja sobie go jednak przełożę do drugiej ręki, no bo przecież throttle mam w drugiej, więc analogicznie jest to zrozumiałe, że łatwiej mi będzie go poderwać z prawej. Dobra, to jeszcze raz.
No i co? Lecimy! Poszedł. A więc da się. A więc da się, moi drodzy, zrobić to z ręki. Druga opcja, chwytając od góry za, powiedzmy, baterię, delikatnie tym razem throttle do góry, żeby się te palce nie wkręciły gdzieś tam w te silniki. No i dron też powinien sobie polecieć bez problemu do góry. Trzecia opcja, no to taka troszeczkę bardziej ekstremalna, rzucając tego drona do przodu, throttle w górę i to tak dosyć energicznie, żeby on nie uderzył o podłoże i dron sobie również powinien poradzić i polecieć w górę. Natomiast kluczowa sprawa, słuchajcie, jeśli chodzi o start dronem z ręki. Musicie go ustawić w trybie angle. Dlaczego angle? Ponieważ tryb angle charakteryzuje się tym, że nie jest w stanie tego drona przewrócić do góry, powiedzmy, grzbietem. Czyli tak naprawdę, no, jeżeli nawet go rzucicie gdzieś tam do przodu, to on powinien sobie w miarę wystabilizować ten lot i w momencie, kiedy pociągniecie ten drążek throttle do góry, on powinien, no powiedzmy, z jakimś lekkim odchyleniem w lewo bądź w prawo do 30 stopni i tak polecieć do góry i no, po kilku sekundach możecie nad nim zapanować, nie ma z tym problemu. I to jest bardzo ważne. Taka sama sytuacja, jeżeli chcecie wylądować tym dronem, no, łapiąc go <laughs> gdzieś z powietrza, to również w ostatnim trybie lotu również przełączacie sobie na tryb angle, zbliżacie tego drona w miarę do siebie i no, musicie <laughs> niestety rozłączyć te silniki, czyli tak naprawdę łapiecie sobie tego drona w powietrzu. Ale i to jest moja również sugestia. Jeżeli posiadacie właśnie drona FPV i jednak decydujecie się na latanie tym dronem w miejscach, gdzie jest grząsko, gdzie jest błoto, gdzie jest wilgoć, warto byłoby zabezpieczyć tego drona przed właśnie tą wilgocią, stosując różnego rodzaju lubrykanty. I jest ich sporo na rynku.
Na przykład Worry Free bądź PVB60, którego akurat ja używam, albo MG Chemicals, który akurat jest najdroższą alternatywą, ale jest tego towaru sporo na rynku.
Także mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Jeżeli tak, zachęcam Was serdecznie do subskrypcji i oglądania kolejnych odcinków właśnie z cyklu 123 FPV. Także trzymajcie się i wszystkiego dobrego, bezpiecznych lotów. Cześć!